Tak my sobie tu z Rychem przyjechali na rybę.
Ale wiesz, wtedy, wtedy gdybym złowił, wtedy gdybym tą głowacicę wyholował, to pewnie bym ją zakotwiczył.
I
I miałbym na sobie
spotkanie nad Sanem z królem wszystkich głowatek. I nie tylko. Darek, lepiej jest nie mieć brania, czy mieć branie i zjebać rybę?
lepiej to drugie.
Tak?
Z tego względu, że wiesz już, że, że one tu są.
I tańczą dla mnie, no. Rychu, a ty co byś wolał?
Ja bym wolał chyba nie mieć brania.
<laughs>
No nie, ale to wiesz, później, później masz inne podejście do wody. Wiesz, ona tu jest. I tu miałem branie.
No. I,
Analizujesz, wiesz. No oczywiście, że pewnie, że szlag cię trafia, że spadła, no ale...
Wie, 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 wie się, po co to wszystko było, nie? Tak.
I do tego będziemy dzisiaj dążyć z całych sił. Proszę, ostre rżnięcie się tu odbywa.
W tym roku tu byłem z kumplami, już chyba luty już był. Niedawno. A może końcówka stycznia. I tu mi spadła, z, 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 te, też na gumę miałem. Spadła mi, ale wiesz, jakby chłopie wszyscy dotarli, zostali takiego powera, że dwa dni potem orania.
Same, że same opowieści jak słyszę, to żebym tam się brał. Idę łowić. Dobra, idę łowić.